Cześć, z tej strony Edyta, Zakręcony wege obiad. Jestem właścicielką wegańskiego cateringu, autorką książek kucharskich i tego kanału. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pyszny, jedwabisty, szybki dresing i żeby go wykorzystać, przygotuję od razu surówkę. Co będzie nam potrzebne? Blender. Ja używam G21, ale możecie użyć dowolnego blendera. Mam tutaj kostkę tofu. Będzie to dresing bez dodatku oleju. Jak wiemy, ceny oleju poszybowały w górę tak wysoko, że nie wiadomo, czy się jeszcze zatrzymają i kiedy. To tak samo jak z benzyną. Dlatego zrobimy beztłuszczowy dresing. Tutaj mam jedno tofu naturalne, 180 gramów. Do mojego tofu dodam 3 łyżki płatków drożdżowych nieaktywnych, takich niesłodzonych, połowę glona nori, trochę go przełamałam, 4 ząbki czosnku, będzie to mocno czosnkowy dresing, 3 łyżki sosu sojowego i 1 łyżkę octu balsamicznego, 3 łyżki musztardy, 6 łyżek soku z cytryny, to jest około 1/4 szklanki. W razie potrzeby dodam jeszcze wody i wszystko zmielę teraz na gładką masę. Zapomniałam dodać wody. Mam jeszcze naszykowane pół szklanki wody. I teraz będzie dobra konsystencja. Możecie użyć musztardy diżońskiej albo jakiejkolwiek innej. Spróbuję mojego dressingu. Ciut za mało słony, ponieważ pierwotny przepis zakładał 85 gramów tofu, a ja dałam całe tofu. Trochę muszę zwiększyć proporcje. Dodam jeszcze 3 łyżki sosu sojowego. Jeśli chodzi o kwaśność, jest w sam raz. Czosnku, jeśli lubicie, też możecie dać więcej. Nadal jest ciut mało słony, ale myślę, że odrobinę posolę kapustę. Zabierzmy się teraz za sprzątanie. Mam tutaj pół główki białej młodej kapusty. Ona leżała już kilka dni w lodówce i postanowiłam, że ją wykorzystam właśnie do surówki. Przekrawam ją na mniejsze kawałki, 4 części. Teraz przy pomocy mandoliny, ale możecie też to zrobić obieraczką do warzyw, jeśli Wam się uda, albo po prostu nożem. Pokroję moją kapustę w cienkie plasterki.
Jeśli będą trochę grubsze, to też oczywiście nie przeszkadza. Zostawiłam sobie większe kawałki kapusty, albo takie, które już są dosyć zwiędnięte i po prostu zużyję je do rosołu warzywnego, który będę robiła dla siebie. Takie kawałki można spokojnie sobie zamrozić i później wyjąć, wrzucić bezpośrednio do zupy. Dodam jedną młodą cebulkę. Ten kawałek na przykład cebuli możecie zostawić razem z kapustą i zamrozić. Cebula doda ostrości surówce. Teraz szczypta soli kłodawskiej, niejodowanej, żeby kapusta zmiękła. Wymieszam ją razem z cebulą i solą. Można do niej dodać oczywiście koperek, szczypiorek, natkę pietruszki. Bardzo, bardzo prosta surówka. Może być na przykład do grilla użyta. Kapustkę posiekałam naprawdę drobno. Teraz ją jeszcze wygniotłam. Puści sok. Polewamy ją teraz dressingiem. Ja ją wymieszam. Taki dressing możecie przechowywać do 2 tygodni w lodówce. Surówka z kapusty z musztardą i majonezem. Tu jest akurat trochę inny skład. Jest jedną z moich ulubionych takich właśnie grillowych surówek. Kolorystycznie może nie jest zbyt ładna, ale jeśli dodacie właśnie koperku czy natki pietruszki, to będzie miała dużo fajniejszy kolor. No ale przecież chodzi też o smak. Jeśli lubicie, to oczywiście możecie dodać sobie jeszcze trochę świeżego pieprzu. Chrupiąca, lekko kwaskowa, z takim delikatnym posmakiem serowym. Nie czuć w niej glonów, więc tego się nie obawiajcie. One dają taki trochę smak umami. Będzie mi miło, jeśli dasz lajka, skomentujesz, czy podobają Ci się takie beztłuszczowe przepisy. Może zrobię z tego jakiś cykl. Będzie mi miło, jeśli udostępnisz mój film i oczywiście zasubskrybujesz kanał, o ile jeszcze tego nie robisz. Być może dzisiaj sobie zrobię jakieś wegańskie kiełbaski z patelni i do tego będzie ta surówka. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, cześć!